Przeglądając polski internet w ostatnich latach coraz częściej można natknąć się na zajawkowe artykuły próbujące podejmować temat ludologii. Najłatwiej znaleźć możemy wiadomości popularnych portalów tabloidowych, które mówią o ludologii jako tajemniczym, nowym kierunku studiów, który od niedawna można studiować również w Polsce. Jeśli chodzi zaś o podwórko YouTube'owe, to tutaj termin ten ostatnio również znalazł swoją niszę, chociaż w nieco odmiennym wydaniu. Mam na myśli youtubera Kiszaka, który wylansował trochę ten termin do mainstreamu, przez co możemy odnaleźć pełno filmów czy shortsów właśnie z jego użyciem. Jego wykorzystanie nie jest jednak kompatybilne z faktyczną definicją tego słowa. Bardziej stanowi po prostu żart sytuacyjny i środek do parodiowania całej branży gier, czy też konkretnych posunięć deweloperów. Zresztą ludologia w kontekście filmów Kiszaka zdążyła tak mocno zakorzenić się w całym lore tego twórcy, że wybiła nawet poza brzegi jego społeczności i zrodziła swego rodzaju mini-wojenkę ludologiczną. Nie ma to jednak większego znaczenia, bo cała dyskusja toczyła się o żart, czyli de facto była to walka z wiatrakami. Sytuacje taka jak ta pokazują jednak, że ludologia faktycznie przybiera na znaczeniu. Ludzie po prostu właśnie teraz zdali sobie sprawę, że coś takiego w ogóle istnieje. Pojęcie to zaczyna być odmieniane przez praktycznie wszystkie przypadki i pojawiać się w coraz to nowych sytuacjach. Nadal jednak nie znamy odpowiedzi na podstawowe pytanie, a mianowicie czym ta ludologia w zasadzie jest? Próba poszukania definicji tego słowa daje nam dość jednoznaczne odpowiedzi. Ludologia to nauka o zabawie i grach. To główny przedmiot zainteresowań tej dziedziny, dlatego podejmuje się w niej dyskusję nad źródłem, opisem, znaczeniem czy działaniem zabaw, gier, czy też mówiąc ogólnie procesów ludycznych. Ludologia etymologicznie oznacza dosłownie słowo o zabawie, rozrywce. Tak jak psychologia mówi o wnętrzu człowieka, socjologia o społeczeństwie, a biologia o życiu, tak i ta nauka wybrała sobie konkretną niszę do zbadania, choć w naszym przypadku nieco bardziej sprecyzowaną i wąską. Czy to sprawia, że ludologia jest ściśle hermetyczna i zamknięta, a w swoich metodach badawczych kieruje się ciasnym zasobnikiem narzędzi? Nic bardziej mylnego. Ludologia, czy też inaczej groznawstwo, to nauka okropnie multidyscyplinarna, w której wiedza z innych dziedzin i jej elastyczne użycie okazują się być niezbędnymi. Do wymiany zasobów z innymi dziedzinami nauk jeszcze przejdziemy. Teraz jeszcze trochę o samej historii. Jednym z pionierów tej nadal bardzo młodej dziedziny był Johann Huizinga, autor monografii Homo Ludens. Głównym przesłaniem Huizingi wypływającym z tego dzieła było ukazanie człowieka jako istoty, która impuls do bawienia się ma wpisany w swoją naturę. Według niego człowiek bawi się odruchowo, odrywając się całkowicie od rzeczywistości i traktując zabawę nawet jako pewną świętość, podkreślając raz jeszcze różnicę między tym, co udawane, a tym, co przyziemne, realne.
Opisał w tej książce również przejawy bawienia się człowieka w najróżniejszych elementach naszego życia, które istnieją u nas i są nam znane od zarania dziejów. Analizie pod kątem zabawy poddał na przykład religię, wojnę, działanie sądów czy oczywiście typowe gry, wtedy znane z dzieciństwa gry podwórkowe czy też gry planszowe. Jego spostrzeżenia dały podwaliny pod rozwój innych publikacji i myśli. Ludologia jest też z definicji nauką humanistyczną, dlatego będziemy w niej skupiać się na człowieku. Będziemy sobie w niej stawiać pytania takie jak dlaczego człowiek się bawi, jak w trakcie zabawy się zachowuje i jak wpływa na niego gra. To pytania, które można stawiać w przypadku każdej formy zabawy, również tych klasycznych. Jeszcze więcej możliwości temu kierunkowi dało jednak powstanie i szybki rozwój gier komputerowych. Było to w gruncie rzeczy otwarcie całkiem nowego medium w historii ludzkości. Dlatego nic dziwnego, że po jakimś czasie ludzie zaczęli się zastanawiać na poważnie również nad grami wideo. I to właśnie w tym sensie groznawstwo jest znane i przywoływane w dzisiejszych kontekstach, jako badanie gier komputerowych. Kiedy środowisku twórczemu udało się po stosunkowo długim czasie namówić opinię publiczną do dedemonizacji gier, czyli nie przypisywania im naiwnie wszelkiego zła i okrucieństwa istniejącego na świecie, udało się postawić badania nad tą formą rozrywki na równi z chociażby filologią, muzykologią czy filmoznawstwem. Odbyło się to oczywiście z dużą korzyścią dla samych gier wideo, które coraz częściej zgodnie uważa się za pełnoprawny tekst kultury, taki sam jak książka, muzyka, serial czy film. W nawiązaniu do całej tej definicji warto zaznaczyć, że ludologia to nie jest nauka ścisła czy techniczna. Czasami spotykam się z komentarzami odnoszącymi się do dyskusji na temat gier wideo jak o informatyce, ale przecież nie zawsze chodzi nam o aspekty techniczne tych produkcji. Groznawca to nie jest informatyk ani programista. Publikacje ludologiczne nie będą skupiały się na technicznej implementacji jakichkolwiek mechanik w grach, chociaż mogą się one tam oczywiście pojawiać jako element analizy. Dla ludologii liczą się gry od strony ludzkiej. Żeby jednak dokonać jak najlepszego i możliwie najszerszego opisu danego przypadku, nauka ta musi szukać inspiracji i odnośników do dorobku innych dziedzin. Możemy chcieć zbadać chociażby fenomen e-sportu i zaciętość rywalizacji pomiędzy graczami w takich rozgrywkach. Posłużymy się wtedy pojęciami z socjologii. Przyciągnął nas vibe uniwersum Outlasta i na jego podstawie chcemy opisać życie jednostek w zniszczonym i zmasakrowanym szpitalu psychiatrycznym? Na pewno przyda nam się wtedy analiza psychologiczna. Dokonaliśmy właśnie trudnego wyboru w depresyjnym jak polskie osiedle GTA 4, ale wciąż chodzi nam on po głowie? Możemy osadzić dany problem w kontekście filozoficznym czy też etycznym.
A może mocno zaabsorbował nas fakt, że w Plague Incorporated wcielamy się w rolę nieznanej siły wyższej, która zsyła na ludzkość potężną chorobę i próbuje wykończyć całą ziemię? Tutaj możemy zahaczyć nawet o wątki teologiczne i pomyśleć sobie nad eschatologią, czyli rozmyślaniami o końcu świata. Te przykłady pokazują poglądowo, że ludologia tworzy mnóstwo powiązań z innymi naukami. Dlatego właśnie nadal pozostaje tak otwarta, pasjonująca, a zarazem niezbadana. Gry można poddać tutaj niemal nieograniczonej analizie i w większości przypadków zawsze prowadzi nas do niejednego ciekawego wniosku. Zdążyłem już wspomnieć o tym, że ludologia to nie jest informatyka. Jednak ze względu na fakt, iż gry komputerowe to produkty cyfrowe, to jakikolwiek głębszy opis gier komputerowych będzie zahaczał również o opis rozwiązań technicznych danej produkcji. Nie będzie on miał jednak na celu oceny tych rozwiązań, dokładnego omówienia użytego oprogramowania, a raczej będzie miał na celu pokazanie, jak mechanika danej gry implikuje odczucia gracza. Taka ocena będzie też elementem opisu dysonansu lub zgodności ludonarracyjnej, czyli jednego z podstawowych pojęć w ludologii. W skrócie mówi nam ono o tym, czy to, co widzimy na ekranie i co robimy w grze, pokrywa się logicznie z warstwą narracyjną, czyli przedstawioną w grze opowieścią, jej fabułą i światem. Warto poruszyć też przy okazji obszar, jakim jest historia samych gier komputerowych i całej branży. Historia ta już teraz jest bardzo bogata, a przyswajanie sobie wiedzy na temat np. powstawania konsol różnych generacji czy ewolucji najsłynniejszych serii gier jest bardzo przyjemne. Takiej suchej wiedzy nie będziemy jednak zaliczać do badań ludologicznych, ponieważ sama w sobie nie umieszcza ona gier w żadnym kontekście. Możemy ją jednak przyjąć za naukę pomocniczą i to zresztą bardzo potrzebną. Materiały o historii gier mogą i często znajdują się na pograniczu materiałów ludologicznych, jeżeli dodają coś od siebie, przeprowadzają szerszą analizę i nie posiadają znamion luźnej publicystyki czy recenzji. Wiemy już więc mniej więcej, czym jest groznawstwo, jaki jest jego obszar badań i czym takie badania powinny się charakteryzować. Niby fajnie, ale dowiedzieliśmy się z tego wszystkiego, że zasadniczo jest to nauka jak każda inna. Jest w tym wszystkim trochę sztywna i pragmatyczna. Powstaje więc kolejne gruntowne pytanie. Po co w ogóle się nią interesować i zajmować? Jaka jest odpowiedź? Cóż, nie ma jednej odpowiedzi. Albo i jest. Taka sama jak na pytania w stylu po co zajmować się matematyką, fizyką, po co uczyć się programować czy szydełkować. Ta odpowiedź to pasja. Ludologia to strefa dla pasjonatów, ludzi, którzy kochają siedzieć w grach na tyle mocno, że ta zajawka przerodziła się w chęć pójścia o krok dalej, potraktowania tego wszystkiego poważniej, z innej perspektywy i uważniej. To nauka dla ludzi, którzy niekoniecznie chcą czy muszą wiedzieć dużo o grach, ale interesuje ich to, że one istnieją oraz że stały się tak wszechobecną częścią naszej rzeczywistości, że tak mocno zakorzeniły się w świadomości ludzkiej.
I oczywiście w zamian za to wgłębianie się przychodzi rekompensata w postaci większej wiedzy, lepszej świadomości czy przyuczenia się pojęć z pokrewnych dziedzin mądrych nauk, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsza jest tutaj właśnie miłość do gier i zabaw, traktowanie tego jako jeden wielki safe place, w którym można poczuć się jak w domu i zawsze mieć coś ciekawego do powiedzenia na ten temat. Ale czy w takim razie naprawdę musimy wchodzić w nudnawe, żmudne i jednak dość trudne treści na poziomie akademickim, naukowym? Niekoniecznie. Tak samo jak matematykom można parać się w postaci sudoku, wykreślanek i zagadek w portalu, nigdy nie patrząc na wyższą matematykę, tak samo i ludologię może uprawiać naprawdę każdy na dowolnym poziomie zaawansowania. To trochę tak jak z filozofią. Nie musimy być maksymalnie poprawni i drobiazgowi w swoich przemyśleniach, bo już sam fakt, że się zastanawiamy, robi z nas myślicieli. Tak samo jest i z grami, a ludologia przydaje nam się w naszym doświadczaniu tej rozrywki do przekroczenia pewnej ważnej granicy. Czym innym jest bowiem luźna dyskusja czy szybka recenzja przechodzonej przez nas właśnie gry w postaci słów fajna, słaba, albo późniejsze ocenienie deweloperów tej gry za niedociągnięcia czy świetne rozwiązania. To nie jest ludologia. Ludologia to rozmyślanie o tym, w co właśnie pograliśmy w sposób twórczy. Nakłonienie samego siebie do refleksji i analizy. Jeżeli tylko lubimy to robić i dodatkowo napędza to naszą pasję, to znaczy, że jesteśmy w świetnym miejscu. Jeżeli to kompletnie nie nasza bajka z językiem profesjonalistów i naukowców, to nie sięgajmy po aż tak trudne treści, bo one zanudzą nam, a w najgorszym przypadku nawet obrzydzą gaming. Ludologię traktujmy jako nasz świat, nasze pole do dyskusji i nie bójmy się na ten temat myśleć. Na początku możemy wybrać sobie swoją naszą ulubioną grę, którą najlepiej zapamiętaliśmy i właśnie na niej dokonać sami dla siebie takiej przyjemnej analizy. Za co ją lubimy, jakie emocje ona w nas wzbudza, co nam dała fabuła tej gry, jaką nostalgię czujemy w związku z tą grą. To wszystko to są pytania mocno ludologiczne, a przecież wydają się być tak normalne i intuicyjne. To pokazuje, że wiedzieć o grach nie znaczy wcale gadać o totalnej abstrakcji, wyssanej z palca i będącej przedmiotem znudzonych naukowców. To faktycznie jest zagadnienie bardzo bliskie nam, graczom, praktycznie zawsze, kiedy tylko gramy. Po prostu nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby omawiać grę jak książkę czy film, zachwycać się nad nią w podobny sposób. A powinniśmy, bo wtedy doceniamy cały ten świat jeszcze bardziej i na nowo odnajdujemy w nim pasję.
A jednym z przejawów realizowania tej ludologicznej pasji jest, i mam nadzieję, że będzie także w przyszłości, właśnie ten kanał. Zainteresowałem się tematem jakieś kilka miesięcy temu i sama nazwa automatycznie mnie pociągnęła. Po pewnym czasie uznałem, że fajnie byłoby z tym cokolwiek zrobić, przerodzić te moje myśli w coś namacalnego. Przy okazji mam nadzieję, że znajdą mnie też inni podobni pasjonaci gier, branych bardziej na poważnie i że będą czerpali przyjemność z konsumowania treści mojego autorstwa. Na koniec powiedzmy jeszcze jednak o sytuacji, w której własne dywagacje nam nie wystarczają i chcielibyśmy zasmakować trochę rzetelnej i fachowej wiedzy ludologicznej. Jaki mamy wybór? Jest on wbrew pozorom całkiem spory, również jeżeli chodzi o treści polskojęzyczne. Na YouTubie ciekawym i aktywnym kanałem są LudoNarratorzy, a to właśnie filmik na tym kanale podejmujący podobną tematykę do tego był jednym z pierwszych źródeł mojej wiedzy o świecie ludologii. Z tego miejsca polecam więc również twórców poleconych przez wymieniony kanał, czyli Grysław, Krzysztof M. Maj, Bez Schematu, Poetyka Popkultury czy Hipostazy. Ze swojej strony jestem też w stanie polecić niektóre materiały na kanałach arhn.eu, które są realizowane w sposób bardzo profesjonalny, jak również starsze i bardziej ambitne treści z kanału TVGry, jeszcze ze starą ekipą. Niektóre filmy nrgeeka również mają bardzo ciekawy, choć publicystyczny charakter. W internecie istnieje czasopismo naukowe omawiające stricte ludologię pod nazwą Game Studies. Ma ono charakter międzynarodowy i jest zdecydowanie najbardziej prestiżowym z publikacji ludologicznych, ale niekoniecznie może ono przypaść do gustu na start, choćby ze względu na język angielski. Na naszym polskim podwórku istnieje jednak prężnie działające Polskie Towarzystwo Badania Gier, które wydaje własne czasopismo raz do roku. Nosi nazwę Homo Ludens i też dostępne jest w wolnym dostępie. Oprócz Homo Ludens w Polsce wydajemy jeszcze kolejne czasopismo naukowe o grach, a jest to Replay, opracowywany w Uniwersytecie Łódzkim. Z książek dość dobrą i zrozumiałą pozycją jest wspomniane we wstępie Homo Ludens Huizingi. Poza nią bardzo miłą na start propozycją jest wprowadzenie do groznawstwa redakcji Katarzyny Prajzner. Ona również znajduje się w wolnym dostępie, do którego podeślę link, jak i do innych wymienionych tu przeze mnie źródeł. Kolejne polecane pozycje to dyskursy gier wideo oraz gry wideo zarys poetyki. A jeżeli szukacie czegoś, co ma w sobie i publicystykę, i recenzję, ale czasami podejmuje też bardziej niecodzienne i ambitne tematy, to bez problemu polecić mogę również legendarne już pismo CD-Action. Nie jest ono oczywiście materiałem naukowym, ale nosi ono w sobie ogromną tradycję i pasję, a ostatnio cechy te zyskały tylko jeszcze bardziej na wartości. Czasopismo pojawia się teraz rzadziej, więc przeniosło się ono siłą rzeczy z newsowego charakteru do bardziej publicystycznej formy. W ostatnim czasie wydano też wiele numerów specjalnych CD-Action, które w całości poświęcone są kultowym grom albo sektorowi retro.
Za to dla najbardziej ambitnych pasjonatów ciekawym spojrzeniem może być sylabus faktycznych studiów na kierunku groznawstwo prowadzonych na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu. Karty przedmiotów zawierają tam bardzo dużo literatury specjalistycznej mówiącej o grach i kulturze. Jak więc widzicie, okazji do uprawiania ludologii we współczesnym świecie mamy pełno. Nie jest to może wiedza przełomowa i rewolucyjna, która całkowicie odmieni nasze postrzeganie rzeczywistości, ale stanowi świetne wzmocnienie dla naszej pasji, jaką jest gaming. Jeżeli będziemy sobie te rozterki ludologiczne odpowiednio dawkować, to na pewno na tym nie stracimy, a jedynie zyskamy. I z tym Was jak na razie zostawiam. Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału. Do zobaczenia.